Od biednego nubka do bogacza. Zobaczcie, jak to wyglądało. Zobaczcie, jacy jesteśmy biedni na ulicy, mieszkamy pod jakimś namiotem, nie mamy w ogóle ubrań, jakieś biedne ubranie mamy. Już tutaj marzniemy pod tym namiotem. Nie wiemy, co robić. Boję się, że my tutaj zmarzniemy na śmierć. Jakaś Karyna tutaj jest, może da nam trochę pieniążków, proszę, trochę pieniędzy. Wszyscy biedni jesteśmy tacy sami, nieprawda, obyśmy zamarli na śmierć. No nie, czego ona nam życzy w ogóle? Co to jest? Nara, biedacy, co? Zostawiła mnie? Co się z tobą dzieje? Halo! Szybko go muszę wziąć, jakoś ratować. Szybko go biorę do szpitala, go muszę zabrać, bo on zaraz mi tutaj umrze. Szybko zabieram go do szpitala, tylko że czym ja będę chciał zapłacić, jak ja w ogóle pieniędzy nie mam. Ta Karyna była taka wredna, nawet nie dała pieniążków, tylko z nas się zaśmiała. Naprawdę nikogo nie ma w recepcji? Dobra, idę tutaj od razu. Panie doktorze, czy jakoś można go uleczyć? Pacjent się bardzo przeziębił, no to akurat wiem. Leczenie będzie kosztowało 10 tysięcy złotych, że co? Jak ja nawet nie mam ani grosza przy sobie, jak ja to niby zarobię? Ale proszę pana, ja nawet nie mam pieniędzy przy sobie, to co zrobi pan? Utrzymam go przy życiu przez 2 dni? Jak ja niby mam zebrać w 2 dni tyle pieniędzy? No nie. Jeśli nie będę miał pieniędzy na czas, to pacjent umrze. No nie, mój kolega umrze, proszę, nie, nie rób tego. Jak ja mam zebrać tyle pieniędzy, widzowie? Dobra, już wynosi, mam cię widzieć pieniędzmi, no ale czemu? No nie, proszę mnie nie wyrzucać. Jak ja niby mam zebrać tyle pieniędzy? Zobaczcie, jaki ten doktor jest niemiły, poszedł sobie i czeka na mnie, żebym wrócił z tymi pieniędzmi. No dobrze, widzowie, muszę się streszczać, bo mam 2 dni na zarobienie 10 tysięcy złotych. Jak ja niby to mam zrobić? Porozglądam się po sklepach, czy tutaj nikt nie szuka pracy. O, szukamy pracownika. Jest tutaj jakaś tablica, szukamy pracownika. Zobaczymy, czy mnie przyjmą, no bo przydałoby się zarobić, nie? Dzień dobry, czy może pan mnie zatrudnić? Naprawdę szukam pracy i nie mam w ogóle pieniędzy przy sobie. Czy jestem dobry w matematykę? No umiem liczyć pieniądze, umiem dokładnie liczyć pieniądze. Mogę już teraz zacząć pracować, no to idealnie, wreszcie mogę gdzieś pracować. Mam się przebrać, bo wyglądam jak nie powie co. No wyglądam jak biedak, jestem z ulicy, więc muszę się chyba przebrać tutaj do kantorka. Tu już przy kazie ja idę na przerwę, no dobrze, to zaczynamy swoją pracę. Czy ja dobrze widzę, że Karyna zmierza w moją stronę? Co? Tak, to jest naprawdę Karyna? No nie. Przecież ona mnie pewnie wyleje z tej pracy, coś zrobi, jakąś głupotę odwali. To znowu ty biedaku, no nie, znowu jest dla mnie niemiła, no nie. Tak, znalazłem sobie już pracę, niesamowite dla ciebie to jest, Karyna, co? Dobrze, no a co mogę pani podać? Jakąś kawę, nie wiem, donata te mamy, ciastko. Poproszę kawę, no dobrze, a jaka będzie kawa? Zrób mi mrożoną, dobrze, już robię mrożoną tutaj za darmo, że co? Jak za darmo? Przecież ja nie mogę za darmo dawać klientom kawy. Przepraszam, dlaczego pani leży? Halo? Halo, co się pani stało? Dlaczego pani woła o pomoc? Ja panią nie pobiłem, co ona w ogóle wygaduje? Zaraz to jakiś pracownik przyjdzie i mnie wyleje z tej pracy. O nie, przyszedł pracownik, nie, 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 to nie tak jak pan myśli. To jest zrobiłem nie, to ona sobie sama zrobiła, ja jej nie pobiłem w ogóle. Ja jej nie pobiłem, proszę pana. Ta Karyna coś wymyśla, ona mnie prześladuje.
Odkąd jestem biedny, ona mnie prześladuje. Proszę jej nie wierzyć. Proszę go zwolnić. Nie, proszę pana, nie, niech pan nie robi tego. Zwalnia mnie pan, nie, no nie, dobra, chociaż jedyne co z tej pracy wyniosłem to chyba jakieś ciepłe ubranie, jak widzicie. A ta Karyna znowu mnie zwolniła, no nie. Dobrze, to do widzenia, będę musiał szukać nowej pracy. Dobrze, już się robi noc, więc ja będę musiał jakąś nocną pracę znaleźć. Wydaje mi się, że to będzie dobra praca, ponieważ jest otwarte 24/7, tak mi już ktoś pracuje, więc ja pójdę do tej pani. To panu podać, ja poproszę pracę, w której zarobię ponad 10 tysięcy złotych. Chyba będzie git, nie? Fajnie, akurat szukają ludzi do pracy, więc będę mógł zacząć teraz pracować. Dobra, to ja już tutaj idę za ladę i zacznę pracować. O, już się ona zbiera do domu. I życzę mi powodzenia, no dobra, no chyba jakoś sobie poradzę tutaj. O, jak widzicie, jakiś klient tutaj wchodzi. Wow, pierwszy mój klient, dobrze. Co mogę panu podać? Dobry wieczór, poproszę dwa hot dogi z kolą, już się robi. Dobrze, biorę dwa hot dogi i pan zażyczył sobie jeszcze kolę, więc weźmiemy sobie kolę. Nie, nie można pić coli. Dobrze, są tutaj pańskie hot dogi i kola. Bardzo pyszne, wow, dziękuję. Poleci mnie moim znajomym, będę miał mnóstwo klientów. Dobrze, to dziękuję bardzo, będę miał mnóstwo klientów. No a wreszcie jak będę miał mnóstwo klientów, to będę miał mnóstwo kasiory, widzowie. Dobra, poogarniemy sobie tutaj trochę rzeczy. Dobra, tutaj frytkownica. Ciekawe, czy ktoś tu w ogóle przyjeżdża autem, bo nikogo nie widzę w ogóle. O, tutaj ktoś już idzie, widzę. U, dobry wieczór. U, pana kolega zaraz przyjdzie. Poprosi dwie kole. No dobrze, już idę po dwie kole. Idziemy sobie tutaj, bierzemy jedną i drugą. Dobrze, pańska kola, niech pan trzyma. O, to jest chyba pański kolega. Jestem bardzo fajny, więc zasługuję na napiwek. Dziękuję bardzo, naprawdę dziękuję. No dobra, chyba z taką forsą będę mógł już wyjść z tej pracy, więc będziemy powoli kończyć tą pracę i wychodzić. A ja tobie dziękuję jeszcze raz za taki napiwek. Całą noc pracowałem, jest już dzień nawet. Dobrze, pójdziemy sobie zobaczyć do szpitala mojego kolego, bo bardzo się o niego martwię. Mam już trochę kasiorki, no ale czy to wystarczy? Nie powiem. Jeszcze muszę kolejne 5000 uzbierać, bo tutaj mam 5000, aż dziwię się, że w takich banknotach mi dał. Już się zbliżamy do budynku szpitala. No dobrze, już widzę tutaj tego doktora. Dzień dobry, jak czuje się mój brat? Bardzo fajnie, że dobrze się czuje, tylko chciałem go zobaczyć, bym mógł go zobaczyć, panie doktorze. Dopóki nie przyniosę pieniędzy, nawet nie myśl o tym. Został mi tylko jeden dzień, że co? Tylko jeden dzień mi został na przyniesienie pieniędzy? No dobrze, to niech pan tutaj trzyma moje 5000 złotych, jako się uzbierałem, nie wiem jakim cudem. No dobrze, przechodzę sobie tutaj tak obok tej szkoły. Czy ja dobrze widzę ogłoszenie zatrudniamy dentystę, wypłata 5000 złotych? Przecież tyle mi brakuje na operację. Oj, no to chyba będę mógł uratować mojego kolegę. Dobrze, to pójdźmy sobie już do tego dentysty i zobaczmy, czy mnie zatrudnią. Przecież ja nawet nie znam się na zębach. No ale ja wszystko zrobię dla mojego kolegi, żeby wyzdrowiał. Więc już pobiegnijmy sobie szybko i zobaczmy, czy nadal zatrudniają. No dobrze, wchodzimy sobie już do dentysty i zobaczymy, czy mnie zatrudnią. Dobrze, wchodzimy sobie.
O, i właśnie tutaj ktoś stoi. Dzień dobry. Mogę się u was zatrudnić jako dentysta? O, no to dobrze, że państwo szukają, bo ja bym chciał nawet teraz zacząć pracować. Można by tak było? Czy ja mam jakieś doświadczenie? Ja chyba mam doświadczenie, co nie? Ja, proszę pana, mam doświadczenie. O nie, dlaczego tutaj Karyna przyszła? Co ty tutaj robisz? Co ty robisz tutaj, Karyno? Niech pan go nie zatrudnia, no jak zawsze Karyna chce mi zepsuć plany, chce mi zawsze pokrzyżować plany. Że nie mam w ogóle doświadczenia. Czy to jest prawda? No tak, to jest prawda. No ale proszę pana, ja umiem przecież tutaj, wie pan, operować ząbkami. Ja teraz tak kiedyś tego wyrywałem, nie? Chyba sam sobie. Wynocha albo dzwonię po policję. Dobra, już się wynosi, że ta Karyna podła się śmieje, oby cię spotkała karma, Karyno. Jak zawsze krzyżuje mi plany, no ja nie wiem, co ja mam zrobić teraz, nie? Nie wiem, muszę na nowo poszukać jakiejś pracy. Gdzie by poszukać teraz pracy? Skończyły mi się już przez tą Karynę. No widzowie, muszę usiąść i przemyśleć. Nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Gdyby jakiś cud się pojawił i ktoś by mi dał, nie wiem, na przykład te 5000 by wystarczyło, naprawdę, to mi tylko tyle starczy, no proszę. Czy ja dobrze widzę jakiegoś bogacza? Czy on idzie w moją stronę? Co? Uuu, dzień dobry. I chce mi dać ofertę pracy? No dobra, chyba ją przyjmę, no ale jaka jest cena na początek? Da mi na początek 5000 złotych. Ej, no to mam pewien pomysł w głowie ułożony i chyba wiem, co chcę zrobić. No a od kiedy zaczynam pracę? Od dziś, jako menedżer w jego banku. Co? Jako menedżer w jego banku? No dobra. Dobrze, on mnie prowadzi już do tego banku i pokaże mi, gdzie mam pracować. Tutaj, gdzieś, o, tutaj za tą ladą, no dobrze. 5000 złotych na początek, jak mówiłem. No dobra, okej, to biorę je. Dziękuję bardzo panu, Jezu, taki jestem wdzięczny, naprawdę. Już kończę gadać i idę pracować, nie będę tutaj się użalał. No dobra, a więc taki plan jest, widzowie, że mam już te pieniądze, nie? No i teoretycznie nie muszę pracować już, bo mogę pójść i zapłacić za mojego kolegę, więc jak on oddali się gdzieś bardziej, to ja pójdę sobie właśnie do tego szpitala po cichu. No dobrze, widzowie, wychodzimy po cichu już z banku, żeby tylko się nie dowiedział mój szef. Chyba mogę nazwać go szefem, nie wiem, bo jest taki bogaty. Ej, a kto to jest? Karina tu jest? Nie, nie, nie może mi zauważyć. No nie, nakryła mnie. Powiem temu typowi, że uciekam z pracy. Nie, proszę, nie mów, no nie, poszło, dobra, ja uciekam, nie. Mnie nie obchodzi żadna Karyna. Mam te 5000 złotych, mamy ją gdzieś już tak serdecznie i tego typa. Liczy się teraz tylko mój kolega. No nie, on już podąża w stronę szpitala, więc jak będę musiał się streszczać i też już uciekać od niego, szybko muszę dać te pieniądze. Dobra, już idę tutaj do tego pana, proszę trzymać moje pieniądze, to są ostatnie 5000, proszę je brać i muszę zobaczyć mojego kolegę. Wszystko się zgadza, mogę już iść do niego, dobra, idę do niego, no wszystko się zgadza oczywiście, bo trochę nieco ukradłem, ale trudno. Dobra, już zapłaciłem, mogę go zobaczyć wreszcie i jest tutaj zdrowy, yo. Nawet jest uśmiechnięty, jak się czułeś? No tak, uzbierałem tyle pieniędzy. Skąd mam tyle pieniędzy? Wiesz co, to jest bardzo długa historia, lepiej żebym ci jej nie mówił może. To jest za mną, ale że kto ma być za mną, że co?
Ale przepraszam, proszę pana, bo ja taką przerwę sobie zrobiłem w pracy, wie pan, o co chodzi, no przepraszam, ale co pan ze mną robi? Jak tak pan szybko się przeteleportował ze szpitala tutaj? Dlaczego pan mnie ma na ręce? Co pan chce ze mną zrobić? Proszę pana, pan chyba nie chce tego zrobić, ja tutaj spadnę, przecież się z***nę. No nie, proszę pana, halo!